Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Tym razem jesteśmy w trakcie realizacji wjazdu do garaży. Pierwszy etap tej inwestycji możecie teraz znaleźć u góry ekranu lub w opisie filmu. Obrzeża mamy już ustawione, więc na wjeździe dajemy około 10 cm warstwę z betonu B10. Suchy beton uwijamy zagęszczarką. Następnie rozsypujemy 3-4 cm warstwę piasku, po którym ściągamy plant. Najłatwiej idzie łatą Teleplan firmy Probst. Łaty Teleplan mają sierpowaty kształt, więc dużo łatwiej ściąga się plant niż standardowymi łatami. Jak widzicie, jedną stroną jedziemy po obrzeżu, drugą zaś po profilu. Możemy teraz przystąpić do układania kostki. Kostkę fugujemy białym piaskiem płukanym. Następnie ubijamy zagęszczarką z gumą ochronną. I to by było na tyle. Niech Wam się wszystko dobrze układa. Na razie, cześć! Zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrybuj nasz kanał. Pozwól nam się rozwijać.